Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Kaminator, gramy w najnowszą Cywilizację sześć. Dobra, co tu mamy do zrobienia? Mamy tutaj budowniczych. E, gram Him Imperium Chińskim. E, jeszcze nie udało mi się nimi wygrać. Grałem już praktycznie wszystkimi nacjami, ale właśnie na sam koniec zostawiłem sobie Chiny. Em, jak wiecie lub nie wiecie, Chiny stawiają na cuda. Po prostu mamy większy potencjał w jednostkach budowniczych oraz piętnaście procent mniej wynosi koszt tego danego cudu. Do, a unikatowymi jedny, tymi jednostkami jest przyczajony tygrys oraz wielki mur chiński, który daje dużo bonusów do kultury, do obrony oraz złota. Dobra. No to dobra, działamy. Tutaj mamy zadeklarowaną przyjaźń e, z Imperium Rosyjskim, Imperium Amerykańskim i Sumeryjskim. Tutaj Cesarstwo Japońskie i no cóż, będziemy się szykowali niebawem do ataku na Skytię. No teraz dobra, to teraz możemy dać kolejną turę. Skytów trzeba się pozbyć, bo oni mają dość... E, jak się rozwiną konnicę, to mają dość dobre jednostki i ciężko będzie ich zatrzymać. Ale co do samej cywki, wciąga jak diabli, jak to w grach Firaxis.
Dobra marynarka wojenna nie stanowi prowokacji do wojny, ale najlepszą gwarancję pokoju.
Ci, którzy się zastanawiają nad nową cywilizacją, to można brać śmiało. E, przede wszystkim podoba mi się pomysł z tymi dzielnicami, bo to znacznie urozmaica. E, właśnie tutaj buduje kulturowo, mamy podział na dzielnicę świątynną, e, do wiary, dodatkowo dzielnicę wojskową, kampus, czyli do punkty do nauki, biznesową, do złota, rozrywkową, do ugodnienia, do ugodnienia przemysłową oraz dzielnicę z akweduktem, więc jest co stawiać, jest co robić z tymi miastami w końcu. No i bardzo ważną rzeczą są też jednostki budownicze, które mają trzy akcje i, i znikają potem i trzeba je uzupełniać. Aczkolwiek można dodać sobie karty, które dodają jeszcze dwie dodatkowe akcje, co jest fajne. Dobra, co tu możemy dać? To jest, tak wygląda drzewko idei. Oddzielnie, standardowo. E, dobra, dobra, dajemy średniowiecze, emisariuszy wysyłamy e, do Lizbony.
No i możemy dać kolejną turę na spokojnie. Co tu możemy zrobić? Budujemy sobie rybki, łodzie rybackie, tutaj farmę ulepszamy i dajemy kolejną turę. Już trochę tutaj cudów zbudowałem, a, aczkolwiek no, wynikowo jesteśmy no, na ex aequo na drugim miejscu. A, dobra, tutaj wysyłamy do Wilna. Na razie nic ciekawego się nie dzieje. Naj, naj, najciekawsze oczywiście są pierwsze sto, pierwsze, pie, pierwsze sto tur. Potem im bliżej końca gry, tych e, e, pobliżej pięciuset tur, to już się robi nieco nudniej, ale to jest każda, to jest przypadłość całej serii, każdej, każdej odsłony cywilizacji i to nie tylko dotyczy szóstki, ale dobra. Dobra, tu sobie zbudujemy pastwisko. Co tu możemy dać? No te szlaki trzeba cały czas e, mm, przypisywać, co trochę jest męczące. Nie wiem, dlaczego Firaxis zrobiło, no ale mniejsza z tym. Czy tu coś możemy zbudować? Na razie nie. No dobra, możemy przyjąć taką ofertę. Nie jest zła. Chociaż Stany są zawsze groźne później, gdzie no, celują w kulturę i, i, i tych turystów mają potem na potęgę i przeważnie odnoszą zwycięstwo kulturowe, więc trzeba ich trochę potem przystopować.
Jeśli widzisz zamek wśród mgły, musisz do niego wejść, aby poznać.
Okej, okej. Tu jakaś przyjaźń wygasła z Piotrem. Czy zadeklarujemy ponownie przyjaźń? Dobra, jakiś sojusz może? Też się zgodzili, no okej. Rosjanie mnie nie, nie, nie zagrażają. Dobra, tutaj sobie tak wygląda drzewko technologii. Teraz sobie rozwiniemy, rozwiniemy sobie tak, żeby mieć tych rycerzy, żeby mieć mo- mocniejszą armię, mocniejsze jednostki. Na razie same dzielnice powstają. Może jakiś cud mi się jeszcze uda zbudować, aczkolwiek no już trochę powstało tych cudów i musiałem przystopować. No, system dyplomacji jak zawsze kuleje, w tej odsłonie również. E... Nie zmieniło się to nadal. Tutaj sytuacja wygląda. No, Scytia nie inwestuje jakoś mocno w armię na razie.
Jakiś może mur chiński pobudujemy za chwilę. A, cywka jest relaksująca, no wiele się nie dzieje. Nie jest to też jakaś fascynująca gra do oglądania, nie jest to jakaś szybka strzelanka, Battlefield czy coś, no ale jak to cywilizacja bardzo odpręża po jakichś e, dynamicznych e, grach, zwłaszcza jakichś V P S-ach e, multiplayerowych. Mm, fani strategii no tutaj znajdą e, pierdyliard możliwości, żeby sobie rozegrać tą daną partią, partię danym, danym mocarstwem, żeby doprowadzić do, do zwycięstwa, czy to e, kulturowego poprzez dominację, czy, czy, czy naukowe, religijne, jest tego trochę. Bardzo lubię tą serię, bardzo sobie cenię ją. To jedna z tych gier, e, które wciągają. Kiedyś byłem, nie byłem przekonany do,
Nieraz mówiono, że nie wszystko złoto, co się świeci.
do gier z, turowych, ale odkąd zagrałem w X COM-a, w, cywiliza-, w Cywilizację pięć, to, to postanowiłem, że będę kontynuował te, te, te gry strategiczne. Firaxis i X COM dwa mnie nie zawiódł, Cywilizacja sześć też pokazała, że jest dobrą, bardzo dobrą produkcją. Dobra, tutaj sobie rozwiniemy może najemników. Tu już możemy zbudować sobie amfiteatr. A tu się fortyfikujemy na razie, wiele nie możemy zdziałać. Zobaczę, czy tam można coś tam zbudować. No i dajemy kolejną turę. Mamy trochę już złota. Mm, oprawa, gra-, styl graficzny mi bardzo przypadł do gustu. Wiele osób właśnie krytykowało, że ta komiksowość tutaj nie pasuje, ale no gra jest prześliczna, chodzi stabilnie. Um, no po prostu wszystko jest tutaj, każdy szczegół, nie było jeszcze w tego cywilizacji, każdy budynek jest oddzielnie renderowany, wszystko to bardzo fajnie na zbliżeniach wygląda. Nie ma, nie mam tutaj co zarzucić, optymalizacja również jest na wysokim poziomie, więc nie mam się tutaj czego czepiać. Jedynie muzyka taka mogłaby być trochę lepsza, ta, ten wstęp jest taki bardzo ciekawy, ale potem już trochę zanika.
Niewiele wynalazków było tak prostych jak strzały.
Dobra, mamy rycerzy. Mamy rycerzy. Więc zaraz sobie ich pobudujemy. Tylko jeszcze te dzielnice się... Dobra, robimy kolejne badania. E, dobra, może pójdziemy w marynarkę. Czemu nie? Zawsze lubiłem um, dużo mieć mocną flotę. E, nigdy nie lubiłem tego elementu zaniedbywać, bo to z morza się najlepiej atakuje. Zobaczymy, czy ktoś komuś wypowie wojnę w tym czasie. Na razie jest spokojnie. sto sześćdziesiąta szósta tura, zbyt wiele się nie dzieje. Na razie mm, budujemy. Tutaj popatrzcie, jak to koloseum fajnie wygląda. Tu mamy też latarnię, kolejny cud, wyrocznie. Fajna animacja towarzyszy zawsze. A gdy budujemy właśnie taką, taki wyspecjalizowany albo monumentalny, o, monumentalną budowlę, że tak to ujmę. Gram z pięcioma na małej mapie, na jednym kontynencie. Taka moja ulubiona wariacja na szybki podbój, tak przeważnie gram sobie. Jak czasem mam jakąś ochotę na dłuższą sesję, to większą mapę z, większą, z większą ilością e, przeciwników, ale przeważnie na jakieś krótkie to właśnie wybieram czterech, pięciu na małej mapce, e, żeby też nie było zbyt ciasno. Dobra, co tu możemy zbudować? O, dobra, może sobie zbudujemy jednak um, targowisko sobie kupimy, żeby nie tracić czasu. A tych rycerzy w końcu nie mogę zbudować, no chyba nie mogę. To wybudujemy może katapultę, która by się nam tutaj sprzedała. Tu jeszcze rybki można sobie zbudować. Akurat ten etap się nie dzieje. Przeważnie są jakieś spektakularne wojny e, znienacka wypowiadane, gdy, gdy najzabawniejsze jest to, że no, wcześniej byliśmy w sojuszu z danym mocarstwem, e, bardzo przy, przyjaźnie nastawieni do siebie wzajemnie, e, wzajemna e, korelacja, a tutaj nagle wypowiadają ci wojnę. No i to jest właśnie cała cywilizacja. W każdej części był z tym problem, z tą dziwną dyplomacją, nagle znikąd wojna wypowiadana i albo wypowiadają wojnę nie atakując cię, albo, albo nie mając w ogóle armii. To jest przekomiczna sytuacja, bardzo e, groteskowa.
No ale cóż, e, począć, może to kiedyś naprawiam. O, możemy w końcu zbudować konnicę i zbrojnych. Dobra, zbudujemy sobie. O, rycerzy, rycerzy. O, właśnie. Chcę mieć tych rycerzy. Mocna już jednostka dosyć. Czekam na tą unikatową jednostkę Przyczajony Tygrys, e, ale jeszcze nie mam do niej dostępu. Dużo się dzieje. Na razie tutaj z budowniczymi nie ma co robić. Z tym to też jeszcze, dobra. Tu coś jeszcze można zbudować. Coś tu zawiera, aha, Japonia toczyła z, z Rosją wojnę. Tutaj Skytia wypowiada Japonii wojnę. Ciekawe bardzo. Ciekawa sytuacja. Ja lubię Imperium e, Sumeryjskie, bo oni są tacy... Jak jestem z nimi w sojuszu, to oni są bardzo przyjaźnie nastawieni. Nigdy jakoś tak znienacka ci nie wypowiedzą wojny, więc lubię być z nimi akurat w sojuszu. Mm, Bardzo... Za każdym razem z nimi właśnie... E, przyjacielsko do nich właśnie podchodzę. Dobra, co tu mamy? Jeszcze nic tu nie mogę, nie mogę. Tych to jeszcze nie mam tu żadnej jednostki morskiej, to uśpimy ją. Hmm, Może pohandlujemy z Waszyngtonem dużo złota. A złoto jest ważne, żeby kupować jednostki albo budowle, albo cokolwiek budowniczych, osadników. Możemy podejrzeć, jak to sytuacja mają, jak się sytuacja ma w danym imperium, z którym jestem w sojuszu. Widać ich e, poczynania, co budują. Oczywiście potem szpiedzy dojdą i, i, i zrobi się ciekawiej.
W czasie pokoju okradają nas najemnicy, a w
Jakaś ciekawa doktryna. No, ja no, nie mam co tutaj zamieniać. Dobra, no że gil, gildię. A teraz wielki, znowu wielki admirał. Nie mam już co robić z tymi admirałami.
Tak właśnie prezentuje się spokojna rozgrywka w Cywilizacji sześć, gdzie na razie no, nie toczymy wojny, ale kto wie, co będzie później.
Jeśli twoje działania inspirują innych.